Od wielu lat żyjemy w zmanipulowanej rzeczywistości, ale skupieni na komforcie i doraźnych korzyściach, nie dostrzegaliśmy tego albo łudziliśmy się, że stopień tej manipulacji nie jest aż tak duży, żeby głęboko ingerować w to, kim naprawdę jesteśmy. Skupiając się na zewnętrznych wartościach, utożsamiając się z zewnętrznymi rolami, straciliśmy kontakt z tym, co w nas żywe, wrażliwe, czujące. Paradoksalnie nawet współczesna duchowość, która teoretycznie powinna wspierać nas w rozumieniu, kim jesteśmy, zwodzi nas na manowce, kreując obrazy uduchowienia oderwane od zwykłej ludzkiej rzeczywistości i prawdziwej ludzkiej natury składającej się zarówno ze światła, jak i z ciemności. Zaprzeczanie własnej ciemnej stronie oddala nas paradoksalnie od prawdziwego siebie, zdolnego do odczuwania nie tylko miłości i radości, ale także gniewu, zazdrości, żalu czy agresji. Zaprzeczanie pełnej ludzkiej naturze nie przybliża nas w żaden sposób do przestrzeni bezwarunkowej akceptacji i miłości. Żyjemy w czasie, w którym pilne stało się przypomnienie sobie tego, czym jest człowieczeństwo w całej swojej istocie. To czas wzięcia pełnej odpowiedzialności za siebie i odzyskania kontaktu ze swoim prawdziwym ja. To czas powrotu do autentyczności, rozpoznania prawdy o sobie samym i otwierania dostępu do przestrzeni bezwarunkowej miłości poprzez integrowanie wszystkiego tego, co w nas wzniosłe i wszystkiego, co niezbyt w nas ładne. To czas weryfikacji wszystkiego, co nie jest prawdą na nasz temat, by każdy z nas mógł zaprzyjaźnić się z sobą samym takim, jakim naprawdę jest. To pierwszy absolutnie konieczny krok do otwarcia dostępu do przestrzeni bezwarunkowej miłości. Do tego miejsca prowadzi wiele dróg. Jedną z nich jest uczenie się rozumienia wskazówek, których udzielają nam nasze własne ciała.
Ciało jest Twoim wiernym przewodnikiem na drodze duchowego wzrastania. Reaguje precyzyjnie na każdą dysharmonię, na każde zakłócenie oddalające Cię od pola bezwarunkowej miłości i cierpliwie czeka, aż znajdziesz drogę powrotną do siebie. Zapraszam Cię do wzięcia udziału w 9. edycji Akademii Psychobiologii Vedica Life. Akademia Vedica to znacznie więcej niż nauka o biologicznych konfliktach leżących u podłoża rozmaitych chorób. To głęboki wgląd w siebie, spotkanie z sobą takim, jakiego być może do tej pory jeszcze nie znałaś, nie znałeś. To szansa na rozpoznanie i zaakceptowanie własnego potencjału, spojrzenie na siebie z troską, życzliwością i wyrozumiałością. Dowiesz się, dlaczego praca z biologicznymi konfliktami może być skuteczna tylko wtedy, gdy uwzględnia nasz wrodzony, unikatowy potencjał. Poznasz zasady realnej pracy z emocjami i uczuciami. Nauczysz się odróżniać myślenie o tym, co czujesz, od tego, co faktycznie czujesz i zrozumiesz, dlaczego to rozróżnienie jest kluczowe do wprowadzenia w Twoim życiu realnych zmian. Zobaczysz, czym różni się zewnątrz sterowność od opierania się na swoim wewnętrznym kompasie i zrobisz krok w kierunku zaufania swojemu wewnętrznemu przewodnikowi. Pierwsze zajęcia już w kwietniu. Serdecznie zapraszam.